Bit harder, makes me that much wiser. So thanks for making me a fighter. Made me learn a little bit faster, made my skin a little bit thicker, makes me that much smarter. So thanks for making me a fighter. Oh, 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 yeah, oh, oh. Never.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Papers, Please. Zaczynamy dzień siódmy. Kontynuuj. 29 listopada 82 roku. Teraz będziemy mogli robić rewizję. Czyli sprawdzę, czy nie mają przypadkiem broni, czy coś takiego. Dawno nie nagrywałem, więc rewidujemy wszystkich kolochian, tak. Okej. Taką mam, okej. Rewizja. Coś nowego teraz dochodzi. Kobietą jesteś, jesteś czysta. Zachodnie Gresty nie jest Sara Kantora. Tak, zgadza się. Kodziki też się zgadzają. Data się zgadza. Odwiedziny 2 miesiące. Wszystko powinno się zgadzać, więc mogę cię przepuścić. Następny, to jest sobie notesik ten, czy co to jest, pozostawię tutaj. Antegria, tranzyt, tak, długość pobytu 14 dni. Ewan, zgadza się, zgadza się. Outer Grouse w Antegrii powinien być. Jest Outer Grouse. Powinieneś też mieć wszystko dobrze, więc mogę ci... Nie, nie masz, masz dokument nieważny. Następna osoba. Tranzyt. Kilka dni, 2 dni pasuje. Kodziki sprawdźmy. Kolechia jesteś, już widzę, więc mogę cię sprawdzić. Może nie tu, tylko rewidujemy wszystkich kolechian.
Tak, zobaczmy imię, nazwisko. Zgadza się, to masz wszystko. Powinieneś mieć wszystko dobrze. Jeszcze sprawdźmy, czy nie masz przypadkiem czegoś ukrytego. Masz. Zakaz posiadania broni. Tak, jesteśmy w stanie to zobaczyć. Przykro mi. Mam nadzieję, że zdążę zrenderować ten odcinek na 17, bo wczoraj nie chciało mi się tak zbytnio nagrywać. Zmęczony byłem, to muszę teraz nagrywać. Paradizna w Arstotzce jest, czy nie ma? Jest mężczyzna, tutaj się już nie zgadza płeć. Dystrykt się zgadza. Okej, jesteś mężczyzną, więc pasuje. To powinieneś mieć wszystko dobrze, waga się zgadza. Wzrost również się zgadza. Tak, powinno być wszystko dobrze. Następny. Okej, wyszło dobrze. Dokumenty, praca, tak, geodezja. Hajhan jest w imporze. Chyba. Impor. Tak, Hajhan. No niestety, masz. Tutaj sobie odznaczmy to. Jest z Kolechii. Rewidujemy wszystkich Kolechian. Odwiedziny 2 miesiące pasuje. To się zgadza. Powinno się wszystko zgadzać. Jeszcze tylko sprawdźmy, czy nie masz przypadkiem żadnej broni. Tak, więc myślę, że mogę cię przepuścić. Sprawuj się dobrze. Dokumenty, praca. Ile zostaniesz? Cały rok. Dobrze, Wedor w Kolechii jest. Z tego co pamiętam jest, ale jeszcze się upewnię. Kolechia Wedor, tak jest. Daty się zgadzają. Kody też.
Sprawdźmy jeszcze, czy masz dobrą pieczątkę na zgodę na pracę. Tak, projektowanie pasuje. Safadi, Safadi, Shadi, Shadi. Wszystko powinieneś mieć dobrze, więc mogę cię przepuścić. Masz swoje dokumenty. Następny. Co miałeś źle? A, Kolechian. A myślałem, że nie jesteś z Kolechii. Pomyliło mi się. Lendi Forma w Arstoczce. Jest taki dystrykt, czy nie ma? Arstoczka. Lendi Forima pasuje. Lendi Forma. Było Forima? Nie, było Forma. Waga się zgadza, wzrost się zgadza. Daty się zgadzają. Wschodni Grestin w Arstoczce jest chyba. Tak. Jeszcze sprawdźmy im nazwisko. Tak, powinno się wszystko zgadzać. Jeszcze jedną osobę myślę, że zdążymy sprawdzić. Kolechia. Kolechian sprawdzamy. Jurko City w Kolechii jest, powinno być Wedor i ten zachodni Grestin było. A to trzecie. Jurko City pasuje. A ty masz, widzę, już broń, więc mogę cię aresztować. Areszt się dzieje. Wróć jutro o 6 rano. No, nie musicie jeść i pić. Kolechiański przywódca składa skargę, przeszukiwanie na granicy bezprawne. Protest. Okej, nie można już przeszukiwać Kolechian. Dyplomata, tak, Jurko City jest w Arstoczce. Dokumenty, pełnomocnictwo. Nie wiem, czy ten znaczek jest dobry. Aha.
Nie mam tych pieczęci. Myślałem, że gdzieś tutaj są pieczęcie. Dobra. Powinieneś mieć wszystko dobrze. Ciebie przeszukiwać nie mogę, znaczy. Sprawuj się dobrze. Tak, dobrze wszystko miałeś. Dokumenty Shingleton Zjednoczonej Federacji jest, z tego co pamiętam. Federacja Shingleton jest. Kodziki się zgadzają. Pablo Lesgar pasuje. Wagi nie ma. Wszystko powinieneś mieć dobrze. Sprawuj się dobrze. Następna osoba. No, dziadzio. Oczywiście przyszedł z złymi rzeczami jeszcze. A nie, ważnymi akurat. No nie będę mówić, tylko... <coughs> Dokumenty. Tak, waga się zgadza, wzrost. Zdziwiłbym się co do wzrostu, ale się zgadza. Landy forma jest w tym. Taki dystrykt. Powinno być wszystko dobrze, więc mogę cię przepuścić. Następny. Ezik. Corman Drex. Tak, Ezik to jest zakon, który właśnie walczy z Arstotzką. My będziemy pomagać dla Ezika, tak? Puścimy Cormandrexa. Tak, Stefani coś tam. Nie zgadzają ci się twarze. Cormandrex puścić, pamiętać. Masz wszystko dobrze, więc mogę cię przepuścić, myślę. Kowiso, Ryan, dyplomata. Na Arstotzka się zgadza. Zakonnik Wrestling w kolei jest. Też powinieneś mieć wszystko dobrze. Więc możesz sobie przejść. Następny. Dokumenty Killer Michael, czy jakoś tak. Przełączam, by dołączyć do męża, tak?
Okej, jesteś kobietą. <laughs> Dobra, Sunkeidowim porze chyba jest. Zresztą dobrze, zazwyczaj jest tak, że jak cię sprawdzę rewizją, to masz wszystko dobrze. Więc następny. Corman Drex. Corman Drex pasuje. Arystoczka, Wschodni Grestin. Mogę cię przepuścić. Dokumenty. Zezwolenie na pracę gdzie? Odwiedziny 14 dni pasuje, ale nie powiedziałeś na ile. Chyba. Coś mi FPS dziwnie spadają. Ogarnijcie się. Wszystko powinieneś mieć dobrze, więc mogę cię przepuścić. Miejsce pytania było złe. Outer Grouse. To ja może tego Cormana Drexa miałem nie przepuszczać. A nie wiem, nie powiedział mu mi. 14 dni, kilka tygodni, tranzyt pasuje. Tutaj pasuje. Sprawdźmy jeszcze nazwisko. Outer Grouse w Antergii jest czy nie ma? Jest Outer Grouse. Wszystko powinieneś mieć dobrze, więc mogę cię przepuścić. Następny. Nie zgadzają ci się dokumenty. Praca, ale nie masz zgody na wjazd. Czyli odmowa. A może A, ty jesteś... A, paszport, Jezus. Zabrali ci paszport, mówisz, tak. Kurde, też mi FPS-y spadają. Nie można. Chwila, aż coś sprawdzę. Mam nadzieję, że nagrywania mi nie skończyło. No nie powinny spadać. Też najwidoczniej z grą. Jeszcze sprawdzę, czy mi się nagrywa, bo jak mi przestało, to się zamorduje. Nie render. O, jest tutaj wideo. Tak. Nagrywa się dalej. Tak, stempel już jest, więc to sobie kupujemy. Lekki, ogrzewanie, głód, głód. Zimno, no dobra, wszystko. Dzisiaj będzie dzień dobroci. Wreszcie już mam łatwiej, mogę brać stempel tabem. Inspektorzy. Spodziewajcie się dziś przerzutu. Kaleńsk. Okej. No idź. No, nawet niezły deal. Singleton, tranzyt. 2 dni pasuje. To się zgadza. Singleton Zjednoczone jest. Katka, pra, coś tam pasuje. Ale powinnaś mieć wszystko dobrze, więc mogę cię uznać. Sprawuj się dobrze. Ale to Arstotzka Paradizna jest w Arstotzce, czy nie ma? Jest, płeć się nie zgadza. No, baba z wąsem to jest mało możliwe.
Tak, jesteś mężczyzną. Więc mogę cię aresztować. Następna osoba. Dokumenty. Nie mam wiele czasu. Okej. <laughs> Nie pomieszaj ich. Dobra. Mogę to jakoś... Nie wiem. O, te dokumenty sobie tutaj położę, które mam mu dać, a te schować. Odwiedziny, 3 miesiące. Pasuje, Singletonów Zjednoczone jest. Dane zgodne tutaj. Płeć się zgadza. Powinieneś mieć wszystko dobrze. Sprawuj się dobrze. Praca, stomatologia. 3 miesiące pasuje. Zust Castor, Zust Castor pasuje. Sprawdźmy jeszcze kodziki. Sprawdźmy jeszcze pieczątkę. Na zezwolenie na pracę pasuje pieczątka. Tak, pasujesz. Zgodne. Twarz się zgadza. Dobra, wszystko myślę, że masz dobrze, więc mogę cię przepuścić. Które tylko ja miałem dać? <laughs> O Jezu. Zapomniałem, wiecie? Ja sobie tutaj położyłem. Tak, to te miałem na pewno dać. Chyba, że... Może tak, chyba tak. Mam nadzieję. Później się okaże, nie. Ja to sprawdzę potem. 90 dni pasuje. Kodziki się nie zgadzają. Jesteś aresztowana. Szkoda, że nie można zajrzeć.
Znowu Kormandr. Kurde, i zastopowałem sobie nagranie. Brawo, ja tu muszę teraz tylko będzie cięcie takie. No, było cięcie przed chwilą, bo zastopowałem nagranie. Teraz będę grać w mniejszym oknie. Czy ja widzę? Czy ja mam cię przepuszczać, czy nie? No dobra, uznajmy, że mam cię przepuszczać. I będę cię przepuszczać. Aha, ja mam cię przepuszczać. Arstotzka to wspaniały kraj gnębiony złą władzą. Wojna uczyniła rząd podejrzliwym i zachłannym. Sami wiecie to najlepiej. Pomóżcie nam oswobodzić kraj z kajdan Zakon Gwiazdy Ezika. Okej, pomożemy. To jest jakiś szyfr, jeszcze nie mamy jak go rozszyfrować. Ingracja, tak, nie ma zgody na wjazd. Zgody na wjazd musisz mieć. O, ja cię nie mogę przepuścić, niestety. Nie wiem, czy pasków nie macie przypadkiem, jak się okaże, że macie paski. No, 15 cięć zrobiłem, przepraszam, od razu mówię. Zacięcia, które teraz wyszły kilka miesięcy. Teraz? No, a, pasuje, dobra. Co ty pasuje? Później nie będę wiedzieć, jakie, które cięcie, ale te. Zresztą ja mam daty napisane, dobra. Dam sobie radę, import. Sunkę i dopasuje. Okej, wszystko powinno być dobrze. Mam nadzieję, że nie mieliście tego malutkiego ekranu, co ja miałem, bo będzie źle. Zła odpowiedź od wizyty, brawo ja. Odwiedziny. Korista City jest w Zjednoczonej Federacji, czy nie ma? Zjednoczona Korista City jest. To pasuje. To pasuje. Ok, już masz, widzę, niezgodny paszport. Więc masz odmowę.
Nic nie napisali. Okej, więc ja idę spać. <laughs> Też tutaj w grze. Okej. Dobra. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Wybaczcie za te cięcia, ale to już nie moja wina.